Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka Emplocity S A, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem A I w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na program zaprasza spółka C P D S A, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące dziesiątego roku.
Yarrl jest spółką, która działa na rynku informatycznym. Jesteśmy aktywni na tym rynku od mniej więcej półtora roku. Zajmujemy się projektami takiej klasy Enterprise. Pracujemy głównie w sektorze publicznym, a od niedawna również w sektorze bankowym oraz oczywiście na wielu rynkach w sektorze Enterprise dla wielu klientów w sektorze, to general business. Jeśli chodzi o innowacyjność, no nie porównujemy się z najlepszymi w tym obszarze, ale na przykład jeżeli Państwo płacicie podatki i używacie aplikacji Ministerstwa Finansów o nazwie e-P I T, to jest to produkt, który, w którego budowie uczestniczyli ludzie, ludzie czy zespół, zespoły z Yarrla. Pewnie największą branżą, która, która, w której pracujemy usługowo, jest, jest sektor publiczny, kolejno sektor bankowy i general business. Jednym z części naszej działalności są systemy contact center. Zarówno je wdrażamy, jak i, ma, jak i mamy własny contact center, który realizuje usługi dla naszych klientów. A oprócz tego mamy też dość długą historię w budowie botów, chatbotów, voicebotów i w tych obszarach dość dużo pracy, w tej chwili pewnie na poziomie głównie P O C-ów, ale dość dużo prac wykonujemy po to, żeby sprawdzić, jak sztuczna inteligencja może wesprzeć klientów używających tego rodzaju rozwiązań. Także nawet powiedziałbym, że dość sporo, dość sporo projektów będziemy realizować w krótkim czasie, które będą wspierane przez A I. Przed nami kolejny rok, dwa tysiące dwudziesty piąty, to będzie trzeci rok takiej działalności, działalności Yarrla. Mam wrażenie, że będzie to rok, który będziemy starali się, może tak no, bezpiecznie odpowiem, będziemy starali się, żeby to był rok lepszy od tego, który, który minął. Spółka ma, jest spółką giełdową, w związku z tym finansowanie pojawiło się w spółce w oparciu o, o tam kilka emisji. Również była emisja połączeniowa, myśmy się połączyli z innym podmiotem w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. A oprócz tego finansujemy się albo z środków własnych, albo, albo z kapitału zewnętrznego w postaci finansowania bankowego. No, to jest ciekawa rozmowa. Właściwie prowadzimy ją wewnętrznie od dłuższego czasu, ale spółka w tej chwili jest, no, staramy się być spółką, która będzie rosła. W związku z tym dywidenda pewnie będzie dopiero kolejnym elementem naszej, naszej wewnętrznej dyskusji. Pierwszym jakby jest wzrost.
Nie mamy czołowej pozycji w branży, ale staramy się do, dogonić, dogonić peleton, który nam oczywiście ucieka. Branża I T jest dość dynamiczną branżą i dużo się w niej dzieje. Staramy się ten peleton, peleton dogonić i co roku jesteśmy bliżej tego peletonu. Zakładam, że kiedyś będziemy w jego głównej części.
Partnerem programu jest spółka Emplocity S A, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem A I w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na program zaprasza spółka C P D S A, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące dziesiątego roku.